Będzie się działo i będzie błyszczało. Szafeczka na biżuterię. Tego się absolutnie nie spodziewałam. Ej, ciężkie to jest mega. Nie! Cześć, witajcie na kanale Agnieszka Grzelak Beauty. Jak co roku pokazuję Wam w tym okresie jakiś drogi kalendarz. I ostatnio robiłam kalendarze Yves Saint Laurent chyba dwa lata pod rząd, ale w tym roku mamy nowego gracza. W tym roku jest to Charlotte Tilbury. Taki piękny box. Kosztuje około tysiąca złotych, więc to się plasuje w tych takich najdroższych kalendarzach adwentowych. A jeżeli chodzi o ten kalendarz, to tutaj mamy bardzo dużo oczekiwań i jest bardzo dużo nadziei co do niego, więc zabierzmy się do roboty. Mam nadzieję, że każdy z Was już zna kosmetyki i ogólnie markę Charlotte Tilbury, bo jakby na nią jest mega duży hype, w sensie wszędzie i każdy z Was chciał, żebym pokazywała te kosmetyki, więc bardzo możliwe, że potem, jak już otworzę ten kalendarz, to zrobię też nimi makijaż, więc czekajcie na to. Więc tutaj mamy Charlotte Tilbury Lucky Chest of Beauty Secrets. <gasps> Lucky Chest. Explore Charlotte's World of Makeup, Magic and Glowing Skincare. A, czyli będzie i makijaż, i pielęgnacja. Nice. Discover a beauty secret in every jewel-handed... Co? Jewel-handed drawer. <gasps> Okej, czyli to będzie kalendarz w formie skrzyneczek z jakimiś, jak one się nazywają, jewels, czyli jakimiś... <sighs> Jak się nazywa? Jewels, kryształy, kryształy, diamenty, no w każdym razie będzie się działo i będzie błyszczało. O, jak się zrymowało. Jestem mega podekscytowana, bo szczerze po Charlotte Tilbury y, mam jakby duże nadzieje. Uu, na pewno jest bardzo fancy, jakby w ogóle taki burgundowy ze złotem mówi fancy i kształt jest rzeczywiście jak taki kuferek. Ja się teraz czuję nie jakbym trzymała kalendarz adwentowy, tylko jakbym trzymała jakiś taki kuferek na biżuterię, coś takiego. No wygląda to przepięknie, a więc uwaga, uwaga. Ej, ciężkie to jest mega. Huh? Czy to jest kalendarz adwentowy? To jest pójście naste- o następny krok. Jakby to jest pójście wyżej, dalej, o wiele więcej niż ktokolwiek kiedy zrobił. Taka szafeczka na biżuterię. W sensie jakbyście po prostu kupili szafeczkę na biżuterię, a nie kalendarz adwentowy, więc wow, serio, brawa za to. Ale czy tutaj będzie dwadzieścia cztery, czy tu mam dwadzieścia cztery okienka? W teorii chyba to jest dwudziestoczterookienkowy. No nie wiem, zobaczymy, bo może to nie są dwadzieścia cztery okienka i może to jest rzeczywiście najdroższy kalendarz adwentowy w ogóle ever. Nie będę liczyć okienek, nie będę jej rozliczać, ale ogólnie jakby to jest... To jest papierowe, ale szczerze daje to trochę vibe, jakby to było takie skórzane, takie kuferki na przykład podróżne, albo kuferki właśnie na biżuterię i tak dalej, więc wygląda to przepięknie i zdecydowanie mogę powiedzieć, że to jest najładniejszy kalendarz adwentowy, taki najładniej zrobiony, jaki widziałam do tej pory. W ogóle sam pomysł tego, żeby jakby to był jako kufer, to jest dla mnie hit, jakby wow. W ogóle zastanawiam się też, jak to się otwiera, bo szczerze mówiąc, jakby ja tu nie widzę numerków okienek, żadnych, jakby jak się patrzy tak na to od przodu, to jakby nie widać żadnych numerków, ale za to rzeczywiście są piękne te kryształki i naprawdę mam wrażenie, jakby to było mega drogie, nawet droższe niż te dziewięćset złotych. Ja sobie może otworzę najpierw górę, bo widzę, że tu się otwiera góra i zobaczę, co tu w ogóle jest.
O, okej, trochę zmarnowana przestrzeń, ale rozumiem tą część. Douglas zrobił lepiej, bo tutaj jak się otwierało, to było lusterko i tutaj rzeczywiście były wypełnione rzeczy, a tu mamy pustą przestrzeń. Po prostu jest jakby pu- puste coś i rozumiem, że to jest po to, żeby potem tego użyć, ale tu już mogło coś być, jakieś okienka i jest napisane May all your beauty dreams come true. Okej, dziękuję za te życzenia, ale teraz się boję, że tych okienek jest po prostu dwa razy mniej niż w normalnych kalendarzach adwentowych, czyli jest ich dwanaście, a cenę taką jak są normalnie dwudziestoczterookienkowe takie high kalendarze. Jak to nie jest numerowane? Czemu to nie jest numerowane? Serio, może jestem głupia, ale nie widzę tych numerków, więc chyba pójdę po prostu od góry, ale mnie to bardzo zaskoczyło, więc e, otwórzmy pierwsze. Mm. Wow, to jest długa szufladka. I tutaj mamy... Uuu. Znaczy, przede wszystkim podoba mi się bardzo, że to jest pakowane tak w bibułkę. Właśnie Yves Saint Laurent produkty też były pakowane właśnie w czarną bibułę, więc to jest takie feng shui. I tutaj mamy produkt, który jest Walk of No Shame.
Huh?
Okej, nie wiem, co to jest, nie jest napisane, ale ja to otworzę i zaraz będę wiedziała, pewnie to jest pomadka albo cień. Uuu. <gasps> O wow, ten aplikator ma końcówkę jak serduszko. Mam nadzieję, że to widać na kamerze, ale to jest mega cute. Zastanawiam się, jak to jest praktyczne, ale zobaczmy, co to jest. To chyba jest błyszczyk po prostu. Taki nudziakowy, więc w zasadzie bardzo taki uniwersalny. Natomiast już widzę, że ten aplikator w środku jakby daje więcej koloru, a na bokach jakby on znika. Więc to jest bardzo nierówny aplikator i zastanawiam się, czemu w ogóle ona taki stworzyła. Ale pachnie mocno miętowo. Ja szczerze mówiąc nie jestem fanką miętowych błyszczyków, ale okej. Kolor jest ładny, więc może jest bardzo ciekawy na ustach, potem przetestuję. Na razie to było okienko number one. Zastanawiam się, czy zostawiać te okienka otwarte, tak wiecie, na zasadzie ala pusta. Uuu, może to jest, <laughs> może to jest po to, żeby sobie chować tutaj te produkty. No dobra, załóżmy, że tak to jest wymyślone i wtedy do tego, nie wiem, dajecie biżuterię albo coś. Dobra, nieważne. Okienko numer dwa. Serio, to jest pierwszy kalendarz, gdzie nie ma ponumerowanych okienek, więc jest mi z tym bardzo dziwnie, że to jest kalendarz, który nie ma numerków, bo nie wiem, co otwierać, ale stwierdziłam, że właśnie będę... Nie. Nie! My się zawsze z Gabi Inhidris śmiejemy z tego, że oni zawsze dają to do kalendarzy, ale jeżeli kalendarz kosztuje tysiąc złotych, to nie wolno robić takich rzeczy. Jeszcze zrobię tak powoli, ten otworzę jakby cały, bo może się pomyliłam, ale jakby, jakby... O, okej. Jednak się pomyliłam. Zwracam honor. Wow! Już wam pokazuję, co to jest. A w zasadzie bardziej sobie też. Może ja to spróbujemy. Aha! A więc w drugim okienku jest, proszę ja was, Magic Serum. Jak widziałam tylko coś takiego, to autentycznie byłam pewna, że jeden z droższych kalendarzy dał nam lakier do paznokci w kolorze mlecznym. I miałam takie nope, ale jednak nie. Okazuje się, że Charlotte nam dała Magic Serum Crystal Elixir, czyli to jest ten jeden z tych właśnie hitów, jeżeli chodzi o jej sera. I jest napisane Crystal Infused. Huh? Serio? Recomplexum Serum for Younger Looking Miracle Skin. Dobra, nie wiem z jakich kryształów, ale zdecydowanie chciałabym poczuć to na swojej skórze. Hmm. Pachnie tak bardzo po prostu jak kosmetyk, może troszeczkę ma jakiejś takiej kwiatowości w sobie, ale ogólnie konsystencję ma taką. Na ręku całkiem przyjemny, taki trochę śliski, ale taki nawilżający, trochę jak krem, więc ogólnie fajne, takie bardziej bogate serum bym powiedziała. No i właśnie jest taki trochę, mm, taki teraz czuję mocno babcino-kwiatowy, taki dosyć ciężki, taki właśnie dla starszych kobiet bym powiedziała. Mi nie do końca pasuje ten zapach, ale może dosyć szybko się jakby wygasza. Więc to jest drugi produkt. I teraz mamy trzecie okienko i... Jezu, jakie ono jest długie, to też było takie długie? A, też było takie długie. No Jezu. Ale to jest zdecydowanie fajne miejsce na przechowywanie um, jakichś kosmetyków, typu, nie wiem, kredki do oczu i tak dalej. Może wszystkie kosmetyki można w tym przechowywać. Więc uwaga, otwórzmy e, kolejne pudełeczko. Uuu, okej, ten produkt znam, ale to nie jest pełnowymiarowy, tylko to jest miniaturka. Beauty Light Wand Easy Highlighter. Zobaczmy, jaki mam kolor. Spotlight. Spotlight to jest najbardziej popularny kolor właśnie tego rozświetlacza od Charlotte. I ja właśnie mam e, ten, ten kolor i mam jeszcze ten różowy i złoty. I właśnie ten Spotlight moim zdaniem jest najbardziej uniwersalny, bo rzeczywiście złoty jest taki mocno żółty, a różowy naprawdę jest różowy, a nie, że taki daje tylko delikatną poświatę. Tu fajnie, że do tego kalendarza dali właśnie taki najbardziej uniwersalny kolor, bo będzie pasował wszystkim. Czyli po prostu zrobili dokładnie takie samo opakowanie, tylko w wersji miniaturowej. I od razu Was przepraszam za moje paznokcie, <laughs> ale mi e, pospadały e, tipsy, pozrywały się niestety. Zwróćcie uwagę na kosmetyki, a nie na nie. Dziękuję bardzo, nie zdążyłam jeszcze ich zrobić. <laughs> Mamy bardzo fajne opakowanie, tu jest takie on-off, czyli jak się przekręca, to się otwiera, jak się przekręca w drugą stronę, to się zamyka. Więc to jest fajne, bo w kosmetyczce jak się Wam przyciśnie, to się jakby nie wylewa, nie robi syfu i tak dalej, więc ja bardzo to lubię. I ta gąbeczka jest praktyczna, mi się jej fajnie używa, więc uważam, że taka miniaturowa wersja jest fajna, ale jak na dwanaście tylko produktów i jak na to, że to kosztuje tysiąc złotych, mogli dać pełnowymiarowy. Tak wygląda ta pełnowymiarowa wersja, więc jakby to jest, tu jest pięć mililitrów, to jest dwanaście, czyli po prostu jest dwa razy większy. I tutaj <laughs> właśnie już jak jest użyte, to wygląda w ten sposób i kolor jest taki. Więc jak widzicie, to jest coś w stylu takiego no trochę szampańskiego mogłam powiedzieć, bo kiedyś właśnie takie szampańskie były najbardziej popularne i rzeczywiście ten rozświetlacz bardzo mi się podoba, on się bardzo fajnie wtapia, jest taki kremowy i może być bardziej intensywny, może być bardziej delikatny w zależności od tego, jak go rozłożycie, więc ja go akurat bardzo lubię, więc fajnie, że właśnie dali tutaj tą miniaturową wersję. Wkładam do mojego, tutaj do mojej góry i mamy kolejne okienko. Mm, coś większego, no dobra. O, albo się tylko wydawało, serio, zobaczcie na to. Po co robiła takie duże okienko? O nie, serio, jakby... Wow. Okej, co tu jest? Mm. Uuu, okej, tego jeszcze nie używałam. To jest znowu z tej serii Magic i tu jest Magic Lip Oil Crystal Elixir. Opakowanie jest przepiękne, wygląda super i jakby jest takie holograficzne i rzeczywiście jakby takie kryształowe. <gasps> Damn! Podoba mi się bardzo to rozwiązanie, w sensie jest kulka i bardzo mi się to podoba, ale widzę też, że jest taki mechanizm tutaj, jak widzicie, że jakby to się rusza jeszcze do jakby tą stronę, czyli jakby może można to przycisnąć i może wtedy to jakby działa, a jak się odciska, to nie działa, że znowu nie wypływa. Szczerze mówiąc nie wiem. Spróbuję tak po prostu pognieść i poruszać. O! Dobra, okej, czyli nie muszę nic jakby tak przyciskać bardzo, nie muszę ruszać tą jakby górą tutaj nasadką. Mm, okej, taki trochę bardzo klejące. Z jednej strony śliskie, a z drugiej strony bardzo takie lepkie, gęste. Jest mega gęsty jakby właśnie taki olejek i szczerze nie wiem, jak to by się czuło na ustach. Ja akurat teraz mam taki lip tint, więc na usta akurat tego teraz nie nałożę, ale wydaje mi się, że on może być dosyć klejący i to byłoby... O, ale ładnie pachnie, tak trochę miodowo-waniliowo, więc fajnie. Lip Conditioner by day, Lip Mask by night. To mi tak mi mówiło, że to jest taki trochę ciężki produkt, bo właśnie on jest taki mocno klejący, taki właśnie jak te maseczki do ust na noc, więc to na pewno nie będzie pasowało osobom, które gdzieś tam jakby lubią takie lekkie balsamy. Więc wkładam to do mojej kolekcji. I czas przejść dalej. Ogólnie produkty na razie bardzo uniwersalne i takie z tych fajnych, takie, że na pewno ja bym używała. Dalej kolejne chyba piąte okienko. U. Nie chciało się otworzyć na początku. Ogólnie serio to, jak wygląda ten kalendarz, to jest niesamowite. I śmieszne jest to, że podejrzewam, że bardzo duża część jakby tego kosztu to jest właśnie to opakowanie. Ale sprawdźmy kolejną rzecz. Okej, czy to jest... To jest chyba maskara i szczerze mówiąc ja nie używałam jeszcze maskary od Charlotte i to jest Pillow Talk Push Up Lashes. Muszę przyznać, że jestem bardzo ciekawa tej maskary, dlatego że wiecie, już z takich marek to powinna być naprawdę dobra maskara. Do tej pory moją ulubioną z tych takich wow, wow, wow najlepszych to jest właśnie maskara od Y S L, a ta O nie! Ma silikonową szczoteczkę. Ja ze silikonowymi szczoteczkami nie przepadam. Wygląda tak, więc ma dosyć ciekawy kształt, bo jest płaska z jednej strony, a z drugiej strony jest taka jakby trochę trapezowa, bym powiedziała. Ciekawe rozwiązanie. Wiem, że na przykład Darius Rose bardzo lubi takie silikonowe, a ja mam takie... Mm, ja wolę te takie właśnie szczotkowe, szczotkowe, bo lubię, jak te, te włoski są gęste, a przy silikonowych one nie są aż takie gęste w mojej opinii. Więc jestem bardzo jej ciekawa, jak ona będzie się zachowała na rzęsach, co będzie robiła z rzęsami. Ale to jest znowu kolejna miniaturka. Chyba każdy z tych produktów to jest miniaturka. Więc na razie okej, but not okej. Kolejne okienko. I co my tu mamy? U, coś małego. Okej, kolejna miniaturka. Tutaj mamy Lip Cheat Reshape and Resize, Re, Resize Lip Liner. I tu mamy kolor Hot Gossip. Uuu, ten kolor jest naprawdę fajny. Ja mam jedną właśnie konturówkę taką pełnowymiarową, więc widzicie, że jak gdyby to jest inny rozmiar zupełnie. I ja tutaj akurat mam kolor Pillow Talk, więc jak gdyby on jest taki bardziej różowawy i jak widzicie, ten mój jest już o wiele bardziej zjechany, bo naprawdę lubię tą konturówkę. No i właśnie mój jest taki bardziej różowawy, ten jest ciemniejszy, brązowawy, więc jestem pewna, że będę, <gasps> będę ją lubić. Mhm. Ja bardzo lubię takie kolory, bo lubię takie trochę ciemniejsze niż moje usta. To jest ta, której ja używam częściej, czyli jak widzicie, jest taka bardziej różowawa, ale ta właśnie taka trochę z brązem będzie super teraz na ten taki zimowy sezon, więc bardzo mi się to podoba. Minusem jest to, że to znowu jest miniaturka, a spokojnie by się tu, zaraz, żeby nie skłamać, tak, spokojnie by się tu zmieściła ta pełnowymiarowa kredka i no kurczę, miło by było, jakby naprawdę były jakieś pełnowymiarowe produkty, bo na razie jak gdyby jest, nie wiem, piąte albo szóste okienko i są same miniaturki. To mnie troszeczkę zawodzi, szczerze mówiąc, ale wiem, że ta konturówka jest genialna. To akurat używam, bardzo lubię. I teraz mamy kolejne, mniejsze okienko. Ej, wow, powiem Wam, że dopiero teraz zauważyłam, przepraszam, muszę wyjąć produkt, żeby pokazać Wam okienko, że tutaj normalnie jest śrubka, czyli to, ta jakby ta, ta rączka? Się nazywa rączka?
No.
To? Tak? <laughs> Ja tak, bo jeszcze...
Gał, gałka, gałka może być.
Ga- o, o, więc ta gałka od szuflady jest normalnie rzeczywiście przykręcana i wygląda, jak była przykręcana ręcznie, więc oni nie kłamali na tym opakowaniu. Szczerze, czasami się bardziej zachwycam tym, jak jest zrobiony ten kalendarz jako kalendarz, niż o, ale super produkty. Już są bardzo fajne. Kolejna bardzo mała rzecz. Rock and Call Iconic Liquid Eye Pencil. Liquid Eye Pencil? Czyli jakby kredka, ale w płynie. Zaraz muszę to zobaczyć, bo nie używałam. I mm, kolor to jest Barbarella Brown. Aha, czyli jest to kredka mimo wszystko. Jak widzicie, normalnie wyglądająca kredka w teorii. To wygląda na taki kolor typu czarny brąz albo brązowa czerń. Wiecie, taki, że pomiędzy brązem a czernią, żeby nie było aż taki mocny jak czerń.
Jest bardzo miękka. Nie wiem, czy bym używała tego koloru, bo jak chcę brązowego, to raczej właśnie chodzi mi o taki ciepły odcień brązu, taki, żeby mimo wszystko on był ciemny, ale żeby było widać, że to jest brąz taki cieplejszy. A jak chcę czarny, to chcę, żeby był czarny. Tu ten kolor jest taki trochę taki jakby zszarzały, zszarzały brąz z delikatnym odcieniem czerni. No i podejrzewam też, że bardzo dobrze się trzyma. Mogę to kiedyś sprawdzić w make-upie, bo akurat jej kredki do oczu nie mam żadnej, więc to y, byłoby spoko do sprawdzenia w make-upie. Y, kolejne okienko za nami i sprawdźmy, co dalej. Jest to fajne, że jak się otwiera okienko, to nie widać od razu, co jest. Tylko przy tym lakierze do paznokci miałam takie... Ale reszta jest w bibułkę zawinięta i tu mamy... Tego się absolutnie nie spodziewałam i szczerze, wydaje mi się, że takie rzeczy trochę nie mają sensu, bo to jest miniaturowy pędzelek. Jak ktoś dużo podróżuje, to może używa. Ja dużo podróżuję i mam takie swoje miejsce na miniaturowe pędzelki, bo ja kocham miniaturki, ale szczerze, jakby wszyscy wiemy, że miniaturowe pędzelki są trochę gorsze niż normalne, bo są po prostu za małe. Jakby jeżeli to jest do konturowania, no to to jest takie, ale właśnie nos, taki bardzo precyzyjny kontur, albo ewentualnie jest to do podkładu, przy czym to też jest bardzo mały pędzelek, więc przy tym podkładzie będziecie musieli siedzieć długo. To jest chyba coś, czego bym z tego kalendarza na razie używała najmniej, albo w ogóle. Więc Charlotte, na razie pierwsza rzecz, która jest taka mm, tysiąc złotych. Aha, okej, fajnie, dobrze wiedzieć. Trochę się zawiodłam. I to okienko jest jeszcze takie bardzo duże, jakby ta szufladka, nie? A tu jest po prostu pędzelek. No dobra, może komuś by się przydał. E, więc lecimy dalej. Znowu duża szufladka, więc dużo oczekiwania. Coś ciężkiego. Uuu, mi likes it. Ja bym bardzo chciała spróbować podkładu od Charlotte, ale raczej do kalendarza go nie dali, no bo wiadomo, jakby trzeba dopasować kolor, więc może kiedyś, jeżeli ktoś tego słucha, to bardzo chętnie zrobiłam taki właśnie test. Cała twarz Charlotte. I tu mamy... Uuu, okej, to jest pełnowymiarowy produkt. I jest to pomadka bardzo ładna, w sensie bardzo ładne opakowanie, takie François. Oczywiście do kogoś może nie przemawiać pattern, taki print lamparci, to też nie jest do końca mój styl, ale ogólnie gdyby widać, że ona jest taka, że to jest tak luksusowo. I mamy tutaj kolor Glowing Gen. Ten kolor brzmiał bardziej interesująco, a jest taki bardzo normalny, no ale z drugiej strony wiadomo, jakby potrzebujemy tu uniwersalnych produktów, więc ta pomadka ma naprawdę uniwersalny kolor. Mamy tutaj te konturówki, które, znaczy tą konturówkę, która była dołączona, więc zobaczę, czy ona pasuje. Powinna.
Szczerze, nie bardzo pasuje do tego koloru, bardziej już pasuje do tego, przy czym ten jest trochę jaśniejszy. Możliwe, że dają kolory losowo. Jest to może ok, bo na przykład możecie się wymienić z koleżanką, ale z drugiej strony, jak już dostajecie ten kalendarz, to fajnie, żeby produkty były dobrane do siebie, więc ja bym powiedziała, że to jest minus. Widać też, że ta pomadka jest e, taka błyszcząca, że to nie jest matowa pomadka, więc formuła może być fajna, taka właśnie nawilżająca usta. Ciekawe właśnie, jak się będzie trzymała, jak się będzie zachowała, czy się będzie bardzo mocno odbijała, no bo zwykle te w sztyftach są takie mniej stojące na ustach. Kolejna rzecz do środka. No zdecydowanie mamy więcej kosmetyków takich na razie kolorowych, więc to mi się podoba. Zobaczymy, co będzie dalej. Uwaga, next okienko. Tu jest mniejszy trochę, ale produkt może być duży. Uuu, okej. O, jest chyba znowu miniaturka. <gasps> O, takiego różu jeszcze nie używałam. To jest Matte Beauty Blush Wand, czyli jakby z tej samej serii jak ten, tylko to jest rozświetlacz, a to jest róż. Przy czym ten róż jest matowy. Ja właśnie od Charlotte mam róż taki błyszczący, on się nazywa Beauty Light Wand i to jest po prostu High Blush. A tu jest właśnie matowy i zastanawiam się, jak on będzie wyglądał. Nazywa się Pillow Talk, czyli to jest ten sam kolor jakby, który ma moja konturówka do ust, więc od razu widzę, że to będzie taki kolor właśnie a la brudny róż, taki bardzo też pasujący do dużej ilości osób, więc bardzo fajnie, że wybrali ten kolor. I tutaj znowu mamy tą gąbeczkę, przy czym jeżeli chodzi o um, rozświetlacz, to fajnie, że ta gąbeczka jest mała, bo jest bardziej precyzyjny, ale jeżeli chodzi o róż, to uważam, że to już będzie trochę trudniej, dlatego że ta powierzchnia jakby różu będzie, trzeba będzie tak jakby stemplować bardziej, może będzie mniej równy na przykład i wtedy lepiej będzie na przykład sobie wycisnąć na rękę, rozłożyć i wtedy na przykład wklepać. Zobaczę tylko, czy właśnie to będzie podobny kolor. Uuu, o, bardzo szybko się wycisnął, czyli jest mocno płynny w takim razie. No nie wiem, jak to będzie wyglądało na twarzy. Jest na pewno bardzo przyjemny jakby w konsystencji. Jest taki super, super delikatny, troszeczkę pudrowy, troszeczkę taki nawilżający. Więc na pewno jest to fajny typ kosmetyku, ale kolor, kurczę, to naprawdę już zależy. Trzeba było to nałożyć na twarz, żeby zobaczyć, ale rzeczywiście kolorystycznie jest to prawie to samo, co y, konturówka, więc jakby zgrywa się fajnie, tylko on jest taki mocno brudny, taki przyszarzony i nie wiem, jakby na przykład wyglądał właśnie na mojej skórze, czy by mnie tak troszeczkę, wiecie, nie gasił. Więc to jest jak najbardziej kolor do przetestowania. Może odkryję coś nowego, może ten kolor jest bardzo ciekawy właśnie na twarzy. Ogólnie formulacja bardzo fajna. Ta formulacja tego rozświetlającego różu jest trochę inna, bo ona jest jakby bardziej gęsta, jest taka trochę jakby pomieszać ten rozświetlacz z różem. Ta jest bardzo leciutka, taka płynna, a tutaj mamy trochę bardziej lepką konsystencję. Natomiast mi się bardzo podoba, jak ten róż wygląda na skórze, bo to jest taki właśnie róż i rozświetlacz w jednym, więc to też bardzo lubię. Więc już coraz bliżej święta, słuchajcie.
Dwa okienka do świąt, więc tym, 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 tym. Niektóre się tak trudno otwiera. Chyba wiem, co to jest, chyba wiem, co to jest. Kolejny produkt, w którym jakby, który widać, jak się otwiera, ale też rozumiem, że nie chcieli, żeby się walał po całości, bo jest dosyć ciężki. Więc mamy tutaj, uwaga, uwaga, tym, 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 Charlotte's Magic Cream, czyli to jest jej ten taki topowy krem do twarzy i jest napisane, że to jest Instant Turnaround Moisturizer, czyli jakby on ma, ma się go nałożyć na twarz i ma być sto osiemdziesiąt stopni dla waszej skóry, ma być cudowna, piękna i w ogóle. No i oczywiście to wchodzi razem do kompletu z y, tą resztą. Tutaj mamy serię Crystal Elixir, a tutaj jest po prostu ten Magic Cream. Uuu, ej, dobra, to jest mega fajne, że mimo tego, że to jest miniaturka, nieważne, chciałam pokazać, że mimo tego, że to jest miniaturka, to ma to jakby zamknięcie, które ma też ten oryginalny krem, ale jak widzicie, nie siedzi zbyt dobrze. I ten krem jest akurat taki dosyć gęsty, gęsty i taki bogaty, bym powiedziała. I tutaj macie z tyłu etykietkę. Więc to jest miniaturowa wersja, fajnie, jeżeli właśnie gdzieś bierzecie go na wyjazd, że na przykład macie to jako swój ulubiony krem i chcecie go wziąć na wyjazd, więc macie też ładne opakowanie. Albo właśnie możecie tutaj przetestować sobie ten krem i zadecydować, czy chcecie wydawać pieniądze na taką pełną wersję, czy nie. To jest akurat spoko, że tutaj można przetestować bardzo dużo produktów jej i zastanawiam się, co będzie w ostatnim. Na zasadzie, bo to jest, wiecie, dwudziestego czwartego grudnia, mamy Wigilię, chcemy dostać trylion najlepszych prezentów, nie tylko od rodziny, ale od siebie samych, więc zobaczmy, co tutaj nas czeka. Mam nadzieję, że to będzie najlepsze okienko ever. Więc uwaga, uuu, okej, kolejny skincare. A jednak nie, jednak taki bardziej make-upowy bym powiedziała, bo tutaj mamy setting spray. I ja też ten setting spray posiadam w pełnym wymiarze, bo to znowu jest jakby, nazwijmy to, miniaturka. I on w pełnym wymiarze wygląda tak, tylko jakby mi się gdzieś zgubiła zatyczka, bo i tak jej nie używam, ale wyglądała mniej więcej tak jak to. I tutaj pełnowymiarowy mamy dwieście mililitrów, a tutaj mamy trzydzieści cztery, więc znowu jest to fajne, jeżeli gdzieś wyjeżdżamy do takiej kosmetyczki, no ale ogólnie to jest taki pełnowymiarowy produkt. I jest napisane, że ten fixer jak gdyby przygotowuje skórę i fiksuje, czyli można tego używać jakby do dwóch różnych jakby kroków, czyli najpierw przed, a potem po, i utrzymuje do szesnastu godzin. Jakby nie pozwala makijażowi spływać, nie pozwala mu bladnąć, czyli wtedy jak nałożycie róż i sobie to zasfiksujecie, to ma jakby nie bladnąć, żeby się nie zbierały w załamaniach ani cienie, ani korektory i tak dalej. Więc ogólnie tutaj są dosyć duże zapewnienia. Nazywa się to Airbrush Flawless. Ja szczerze mówiąc, jak używałam tego fixera, to to, co zauważyłam, to to, że skóra po nim jest bardzo świecąca, czyli to jest taki właśnie który daje naturalny glow, można powiedzieć, ale rzeczywiście dobrze działa, fiksuje, ale jeżeli chcecie właśnie takie bardziej matowe wykończenie albo wasza skóra się szybko przetłuszcza i nie chcecie jej dodawać tego dodatkowego błysku, to nie jest do końca dla Was. Mimo wszystko no jakby fixer jest dosyć uniwersalny, więc nawet jeżeli do waszej cery on nie jest taki super, super stuprocentowo idealny, no to na pewno znajdziecie kogoś, komu możecie to sprezentować i no, milion osób się z tego ucieszy. Ja szczerze mówiąc myślałam na początku, że będzie mniej więcej pół na pół kosmetyków kolorowych i pielęgnacji, a okazuje się, że jednak większość jest rzeczy do makijażu, z czego ja się mega cieszę, bo tak naprawdę z pielęgnacji mamy trzy produkty, ale to są właśnie takie fajne produkty bazowe, bo mamy serum, krem nawilżający i produkt do ust, więc każdy tego używa i każdy tego potrzebuje, więc super uniwersalne i naprawdę wydaje mi się, że warto spróbować właśnie z Charlotte Tilbury. Jeżeli chodzi o makijaż, to moim zdaniem zbędnym dodatkiem jest ten pędzelek, bo on jakby jest tutaj, no nie wiem do czego tak naprawdę, może do rozkładania różu. Natomiast jeżeli chodzi o kosmetyki kolorowe, to jest ich naprawdę sporo, bo mamy ich tutaj trzy, sześć, siedem, więc w teorii pokrywamy taką jakby bazę makijażu. To, co by mi się tutaj przydało jeszcze do takiego pełnego setu, to coś do brwi i ewentualnie puder i wtedy jakby już byśmy byli done i to byłoby mega fajne, właśnie taki, taki szeroki zakres, ale mimo wszystko z tych produktów możemy poczuć jakość Charlotte Tilbury i zadecydować, czy właśnie nam się podobają te produkty, czy nie. No i jeszcze do tego mamy taką mgiełkę do twarzy, która jest jakby taka najmniej robiąca, załóżmy, nazwijmy to, nie? Czyli jakby nie nałożycie sobie tego i nie będzie takiego efektu, o wow, mam, nie wiem, róż albo pomadkę. Ale jeżeli chodzi w ogóle o ten kalendarz, to uważam, że to jest bardzo fajny prezent. Ten w ogóle kuferek jest taki bardzo luksusowy, bardzo elegancki, więc jeżeli macie wśród swoich znajomych, przyjaciół, rodziny taką osobę, która właśnie bardzo lubi taką stylistykę i lubi, wiecie, takie trochę bardziej ekskluzywne rzeczy, to to uważam, że jest genialny prezent, mimo tego, że to są miniaturki, bo to są i tak bardzo dobre kosmetyki. Więc jeżeli byście chcieli, żebym zrobiła cały make-up tymi kosmetykami plus nałożyła te y, produkty pielęgnacyjne na twarz, to dajcie koniecznie znać w komentarzach, wtedy postaram się zrobić film z tego na zasadzie cała twarz Charlotte Tilbury. A my pamiętajcie, że widzimy się na tym kanale w każdy piątek, a na kanale vlog w każdą środę. Dzięki piękne, do zobaczenia i pa pa!